<laughs> Ej, ej, proforma dwa, człowiek, ta, ta. Remix, aha, o, to prawda ukryta w słowie. O, mikrofon jest moją bronią, flagi wędrują na masty. Zawsze kiedy wchodzę na bit, robię prawdziwości zastrzyk, bo posiadam styl własny i grać to gówno mam zaszczyt. Pomimo że tunel do mainstreamu w tych czasach jest ciasny, to ja zerkam na czas i myślę, że mam go trochę, aby rozpierdolić scenę, nie jak słabi robić wiochę. Zamiast wciągać tu ścierwo nowe skille, wciągam nochem, na tym polega proforma, rymami wgniatam cię w fotel, jestem kotem. Parara, parararara. <laughs> Tak robię rap, stary. Już tyle lat. Aha. Prototyp studio. Ta. Nawet jeśli nie wygram, to mam rozwinięte skrzydła.